Mogę teraz Szymon i wam śpiewam piosenkę. Po, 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 po. Bo dzisiaj wygram, mówię wam. Ja zero, zero, jeden, zero. Już dzisiaj już dwa, zero. Bo niestety tyle ty e. On to wygra, ziomeczki, mówię wam. Bo dzisiaj jeden, jeden, dwa, jeden. Bo wygrywa, ale nie wiem, bo jest dwa, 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 dwa. Jest trzy, dwa, a, ale trzy, trzy. Bo jest cztery, trzy, ale odrabia niestety to, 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 to. Jest cztery, jest pięć do czterech, czterech, czterech. Jest bardzo zrobiliście, bo już wygrywa, ale ten koniec meczu, bo już zwierzątko, zwierzątko, zwierzątko już. Wygrywa siedem, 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 siedem do pięciu, ale jest siedem, siedem. No, ale teraz wygrywa, bo jest osiem do dziewięciu dla Pou. Jest dziewięć, dziewięć, dziesięć, dziewięć. Jest dziesięć, dziesięć, jedenaście do dziesięciu. Jest ostatni punkt, to Pou, to Pou. Czy Pou to rzuci? To wszystko się okaże dziś. Bo dzisiaj Pou rzuć i to będzie koniec i poleżu. Porzucił gdzieś, no i to bardzo fajne jest. Do widzenia, do zobaczenia. Subskrybuj, do widzenia, pa!